Tak, tak można. Tak.
Już możemy zaczynać? Witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej kandydata Konfederacji na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Krzysztofa Bosaka. Szanowni Państwo, dzisiaj chcielibyśmy zaapelować do wszystkich kandydatów i mediów o to, żeby kampania prezydencka była kampanią merytoryczną. Niestety w niedzielę w Poznaniu mieliśmy sytuację bezprecedensową. Nasi działacze zbierający podpisy na ulicach Poznania zostali zaatakowani. Sprawa została zgłoszona oczywiście na policję. Niestety trzeba powiedzieć, że przykład idzie z góry. Przykład idzie często z góry. Mieliśmy już do czynienia z krzykaczami, którzy zwyzywali prezydenta Andrzeja Dudę, a potem witali się z panią Małgorzatą Kidawą-Błońską. Mieliśmy do czynienia z panią Lichocką, która pokazała środkowy palec na sali plenarnej. I to jest jasny sygnał, jasny dowód na to, że elity polityczne tak naprawdę generują to, jak wygląda debata publiczna, jak wygląda dyskurs publiczny w naszym kraju. I ten przykład od polityków, ten przykład od przedstawicieli władzy schodzi na wyborców, schodzi na obywateli. No i potem dochodzi do takich nieprzyjemnych sytuacji jak ta, która miała miejsce w Poznaniu. My chcielibyśmy, żeby ta kampania prezydencka, jak i każda następna, odbywała się w sposób merytoryczny, żebyśmy dyskutowali na temat programu i żebyśmy skupiali się na rzeczach istotnych, a nie na emocjach. W tym momencie proszę o zabranie głosu posła Michała Urbaniaka, który powie o także innych przykładach nieodpowiednich zachowań ze strony wyborców i obywateli.
Szanowni Państwo, to co jeszcze warto tutaj dodać, to kolejne ataki, w których również celem byli działacze związani z Konfederacją. Warszawa, gdzie zostały zniszczone nasze materiały wyborcze, a także Gdańsk. Gdańsk, w którym też pracujemy, w którym nasi działacze zbierają podpisy na ulicach, w okolicy Manhattanu przy Wrzeszczu również nasze stoisko zostało zaatakowane przez nieznanych przynajmniej na razie sprawców. My też apelujemy o to, aby właśnie wyborcy, którzy czytają gazety, którzy oglądają telewizję, którzy interesują się tym sporem politycznym, zwracali przede wszystkim uwagę na merytorykę. Na merytorykę kandydatów, na to, że kandydaci nie powinni się obrażać, czy też sami aktywiści, czy wyborcy powinni pamiętać o zachowaniu też elementarnych zasad kultury. Przede wszystkim właśnie ta merytoryka. I chciałbym też oddać głos właśnie jednemu z najbardziej merytorycznych kandydatów, czyli Krzysztofowi Bosakowi.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, chciałbym w pierwszej kolejności podziękować działaczom zaangażowanym w zbiórkę podpisów w kampanii wyborczej. Tym, którzy w deszczu, w chłodzie, w tej chwili w kilku miastach Polski z ryzykiem bycia zaatakowanymi przez ludzi nasyconych jakąś złą ideologią, jakimiś niemądrymi przekonaniami, że warto atakować ludzi o innych poglądach politycznych. Chciałbym im podziękować za to, że poświęcają swój czas, poświęcają swoje zdrowie po to, żeby stworzyć prawdziwą alternatywę dla prawicowych wyborców. Jestem wdzięczny działaczom z Poznania, jestem wdzięczny działaczom z Gdańska, jestem wdzięczny działaczom z Warszawy. Wczoraj idąc na nasze poranne spotkanie, kiedy składaliśmy kwiaty pod tablicą na ulicy Rakowieckiej, pod tablicą upamiętniającą generała Nila, gdyż wczoraj wypadała ta rocznica jego śmierci, stracenia go przez komunistycznych zbrodniarzy. Wczoraj idąc właśnie spotkałem emerytowanego żołnierza Mariusza Krogulskiego, jednego z naszych wolontariuszy, który przy wejściu do Metrocentrum sam już od 9 rano zbierał podpisy. Dzięki takim osobom nasza kampania nabiera rozpędu, dzięki takim osobom, które są na ulicy z naszymi materiałami wyborczymi, ludzie widzą, że jesteśmy, że się nie boimy wychodzić, nawet jeżeli są te przejawy agresji, to jednak przede wszystkim spotyka nas mnóstwo gestów sympatii. Codziennie także mnie na ulicach zaczepia mnóstwo obywateli, którzy mówią, że dziękują za te merytoryczne wypowiedzi. I tutaj pojawia się mój apel. Chciałbym zaapelować o kampanię merytoryczną, o kampanię, która nie jest skupiona na atakowaniu sztabowców, niezależnie z którego są sztabu. Chciałbym zaapelować o kampanię skupioną na argumentach, na wyjaśnieniu naszych poglądów, naszych racji. My mamy poczucie w naszym sztabie, że mocno różnimy się od innych kandydatów i że naprawdę wystarczy wyjaśnić te różnice, żeby wyborcy mogli dokonać świadomego wyboru. Nie musimy dodatkowo rozniecać negatywnych emocji, nie będziemy w żaden sposób do tego zachęcać. Chcemy debat, chcemy zachęcić przede wszystkim telewizję publiczną, aby takie debaty już ogłosiła i już zaczęła organizować. Jest pewnym paradoksem, że prywatna rozgłośnia, mam na myśli RMF, już zapowiedziała 5 debat merytorycznych, a telewizja publiczna, która powinna pełnić misję, na razie nie składa żadnej deklaracji, nie zaprasza nas na spotkania w sprawie debat, jak to zwykle bywa przed każdymi wyborami, że są spotkania dla sztabowców, uzgadniane są zasady debaty itd., itd. My o taką debatę apelujemy. Apeluję też, ponawiam swój apel do kontrkandydatów o to, żeby stanęli do debat, żeby się nie bali, żeby wyjaśnili swoje racje, żeby wyjaśnili, jaki mają pomysł na Polskę, jakie wartości reprezentują, żeby powiedzieli to otwartym tekstem, Bez zasłaniania się sztabowcami, bez zasłaniania się płatnymi kampaniami reklamowymi, tylko mówiąc wprost, wobec kontrkandydatów, konfrontując swoje racje. To jest cywilizowana forma debaty. My do cywilizowanej formy debaty, do cywilizowanych form uprawiania polityki, pozbawionych agresji, a pełnych właśnie merytoryki, poczucia wiary we własne ideały. To nas zgromadziło w Konfederacji, do tego zachęcamy. W tą stronę chcemy zmieniać polski parlament, a także kampanię prezydencką. To właśnie Konfederacja siedzi w samym środku sali sejmowej. To wynik naszych negocjacji i to ponad naszymi głowami posłowie PiSu i Platformy przerzucają się wyzwiskami i złośliwościami. Ta sytuacja musi się skończyć. Nie potrzebujemy większej eskalacji i wzajemnej agresji z żadnej strony. Dlatego jeszcze raz apeluję o tą spokojną, merytoryczną kampanię, spokojną, merytoryczną debatę obliczoną na wyjaśnienie, jak kto rozumie rację stanu i interes obywateli. My to wyjaśniamy i w naszej kampanii, także podróżując po Polsce, tak jak w ostatni weekend, odwiedzając kolejne miasta średniej wielkości, do których kandydaci czy politycy rzadziej zaglądają. Przypomnę, że w tym tygodniu byliśmy w Radomiu, w Łomży, w Sieradzu, w Skierniewicach. Już planujemy kolejny weekend, spotkania są ogłoszone, zapraszam na nie serdecznie. Objedziemy cały kraj, dziesiątki miast i będziemy po prostu rozmawiać i to wszystko opowiadać. Mamy nadzieję też, że służby państwowe wykonają dobrze swoją pracę i zabezpieczą kampanię wszystkich kandydatów, wszystkich sztabów, tak żebyśmy mogli pracować w poczuciu bezpieczeństwa, w poczuciu pokoju, żeby nasi działacze nie byli niepokojeni, żeby nasze rodziny nie były narażone na żadne niepotrzebne strachy, tylko po prostu żebyśmy mogli zrobić to, co jest esencją kampanii wyborczej, a więc wyjaśnianiem swoich argumentów, wyjaśnianiem swojego programu.
Czy mają Państwo pytania?
Właściwie tak, no, ja bym chciał prosić o kilka zdań chociaż o tych zdarzeniach w Poznaniu. Co tam się właściwie stało konkretnie? Ktoś został uderzony, bo czytam sobie też informację z Twittera pani Anny Gdańskiej-Lipińskiej, że w Miastku pobito wolontariusza, który tutaj Prawo i Sprawiedliwości, który zbierał podpisy osób popierających kandydaturę prezydenta Dudy. On został uderzony w brzuch, wyrwano mu teczkę. Czy to są jakieś prowokacje? Jak to traktować w ogóle? Co z tym zrobić?
W Poznaniu mieliśmy do czynienia z sytuacją, gdzie dwóch mężczyzn zamaskowanych, trudno było odgadnąć ich wizerunek, zaatakowało naszych działaczy, którzy zbierali podpisy, a w zasadzie już się pakowali po zbiórce podpisów. Jeden z nich został spryskany gazem pieprzowym, a drugi został uderzony w głowę. Sprawa została zgłoszona na policję i na ten moment czynności procesowe są w toku.
Sytuacja bezprecedensowa, jeszcze raz mówimy, bo rzadko się kiedy zdarza, żeby dochodziło do napaści na działaczy i my chcielibyśmy, żeby do takiej sytuacji nie dochodziło nie tylko jeśli chodzi o działaczy Konfederacji, ale jeśli chodzi o działaczy wszystkich partii i wszystkich kandydatów, bo nie w taki sposób musi być prowadzona działalność publiczna. Niestety niektórzy tego nie rozumieją. Mamy nadzieję, że te osoby zostaną przez policję schwytane i że zostaną postawione im odpowiednie zarzuty. Są jeszcze jakieś pytania?
Udało wam się zebrać podpisów?
Na ten moment z podpisów mamy około połowy, już przekroczyliśmy tak naprawdę tą połowę, także zbiórka idzie bardzo dobrze. Termin, który sobie wyznaczyliśmy, jest terminem ambitnym, to jest około 8 marca i jesteśmy przekonani, że nie tylko spokojnie zbierzemy podpisy naszego kandydata, nie tylko będzie ich zdecydowanie więcej niż powinno być, ale zarejestrujemy się w miarę szybko i pokażemy po raz kolejny, że Konfederacja, pomimo że nie posiada wielu milionów z budżetu państwa, pomimo że nie jest taką partią jak PSL, która liczy wiele, wiele, wiele tysięcy członków, to jest organizacją wspieraną bardzo aktywnie przez swoich sympatyków i która organizacyjnie jest sprawniejsza od takich partii jak Platforma Obywatelska czy PiS.
Ja bym chciał przy tej okazji jeszcze raz zaapelować o pomoc w naszej zbiórce. Na stronie bosak2020.pl znajdą Państwo formularz do ściągnięcia. Można wydrukować, każdy może odesłać te zebrane samodzielnie podpisy na podany tam adres. Może też nawiązać kontakt z naszymi strukturami. Wszystkie namiary dla osób zainteresowanych współpracą, zainteresowanych kontaktem są podane na naszej stronie internetowej. Jeżeli nie ma więcej pytań, dziękujemy Państwu bardzo.
Jeśli nie ma więcej pytań, dziękujemy bardzo.